Dzień dobry wszystkim po raz kolejny na stronie Ostra Jazda po patelniach. Dzisiaj przyrządzę skrzydełka w stylu KFC. Na początek pokażę Wam, jak trzeba je pokroić. Bierzemy skrzydełka, odcinamy najpierw lotkę, a potem kroimy to na dwie części. Mi tutaj akurat udało się kupić jedynie skrzydełka, które zostały amputowane kurom razem z obojczykami, także jeszcze odcinam te obojczyki, które też zresztą później można usmażyć. Smakują całkiem fajnie. No i tak pokrojone skrzydełka wrzucamy do miski, solimy porządnie. A następnie trzeba je potraktować jakąś ostrą papryką albo pieprzem cayenne. Ja tutaj mam ostrą paprykę akurat, ponieważ robię wersję taką łagodniejszą. Trzeba to wszystko dobrze wymieszać i odstawić na chwilę, żeby to się porządnie przeżarło z tymi przyprawami. Jakieś tam 15 minut wystarczy. W międzyczasie robimy ciasto naleśnikowe, czyli jajeczko. Dorzucamy tam również trochę ostrej papryki, żeby panierka była również ostra. Solimy to lekko. Teraz trzeba wsypać mąkę, gdzieś tak około 1/3 szklanki. I dolewamy do tego trochę mleka. Około, ja wiem, 150 ml. Następnie wjeżdżamy w to blenderem i to tak na dłuższą chwilę, żeby to ciasto zostało porządnie napowietrzone.
No a potem nasze skrzydełka zalewamy tą miksturą, po czym trzeba to porządnie wymieszać. Nie potrzeba tutaj dodawać żadnych tam ulepszaczy, spulchniaczy, proszków do pieczenia i tym podobnych chemikaliów. Teraz przekładamy to po kilka sztuk do pojemnika z mąką i robimy takie coś. Dobrze by było zatkać ten pojemnik czymś, ale no niestety gdzieś zgubiłem pokrywkę. No i nasze skrzydełeczka są gotowe do smażenia. Ja mam tu frytkownicę, temperatura oleju około 160 stopni i wrzucamy. Ja tutaj najpierw wrzucam te części skrzydełek, na których jest mniej mięsa i to robię celowo ze względu na to, że te potrzebują około tam 8 do 9 minut smażenia. A te grubsze, te takie pałeczki musimy smażyć niestety trochę dłużej, żeby nam dobrze mięso odchodziło od kości. Czyli jakieś tam 10 do 12 minut. No i teraz wrzucamy te grubsze cząstki. Dodam tylko, że olej po takim smażeniu nie nadaje się już do niczego. Można go wylać jedynie do kibla. Można na tym usmażyć około gdzieś tak 2 kilogramów, 2, może do 2,5 kilogramów skrzydełek, a później on niestety jest do wyrzucenia.
No, a tu widzicie gotowe danie. Tak to wygląda. Ja to podaję z takim dipem słodko-pikantnym. Smakuje super. No i tyle. Życzę smacznego. Jeśli spodobała się komuś muzyka z podkładu, to zapraszam do ściągania. Adres widzicie na ekranie. Jest to muzyka mojego autorstwa. Andrzej też się nieco do tego dołożył. Zaśpiewał to takie a na końcu.